Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw zanim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Oto słowo pańskie. Józef usłyszał bardzo ważne słowo. Najpierw słyszy bardzo dziwny plan, który ma Bóg. Się anioł pojawia, moja narzeczona żona właśnie zaszła w ciążę, bez mojego udziału, o co tu chodzi? I nagle ja, ona może być, obgadają ją jako, jako cudzołożnicę, mnie jako rogacza, może zabiją. A Bóg mi każe ją z powrotem brać do siebie, każe mi nieść, nieść to brzemię. Dziwny plan słyszy. Ale słyszy bardzo ważną rzecz. To wszystko się wypełniło po to, bo narodzi się ktoś, kto ocali lud od jego grzechów. Józef słyszy wyraźnie. Lud Izraela jest w ciężkiej sytuacji, jest w grzechu. I zewnętrznym znakiem tego grzechu, zewnętrznym przejawem jest to, że Rzymianie chodzą po naszych ulicach i robią u nas co chcą, że jesteśmy w niewoli. Dlaczego o tym mówię? Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, które często rozumiemy jako wyraz pewnej pięknej, słodkiej, rodzinnej tradycji. A tymczasem one się dzieją ze względu na to, że nasz naród jest w grzechu.
Że nasza rodzina, nasze społeczeństwo jest w grzechu, że, że ja jestem w grzechu. Boże Narodzenie dzieje się ze względu na ciebie, na twoją historię, na twoją sytuację. Nie wiem, ze względu na twój nałóg, ze względu na twój związek niesakramentalny, ze względu na, na twoje nerwice, na twoje tragedie jakieś. Dlatego przychodzi Jezus. Dlatego przychodzi się narodzić. Przychodzi się narodzić, te święta są dla ciebie. Ze względu na twoją sytuację. I ten psalm o tym mówi. Wyzwoli biedaka, który go wzywa. Tego, który woła, ratuj mnie. Zmiłuje się nad biednym i ubogim, nędzarza, tego, który nie ma nic, ocali od śmierci. Tego, który nie ma się czym pochwalić przed Bogiem, może swoimi grzechami może się pochwalić, tego ocali od śmierci. Dla, dla tego człowieka ja się dzisiaj rodzę. Dlatego miejsce przy, <clears throat> przy żłóbku, przy tej szopce, którą budujemy, przy tym dzieciątku Jezus, miejsce mają ci, oni najbliżej powinni siedzieć. Ci, którzy uważają, są, uważają się za najgorszych, albo są przez innych uważani za najgorszych. A to dla nich się rodzi. Dla nich są te święta. Jeżeli widzisz, że ty nie jesteś godny, to super, to to jest miejsce dla ciebie. To są święta dla ciebie. To są święta dla ciebie. Bo Bóg przychodzi, ta miłość Jego się bardzo konkretnie wciela. Tej miłości Jego będzie można dotknąć w tym dzieciątku.